Dzień dobry, witam Was 3 grudnia. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać jeden skończony hafcik, który zrobiłam w przeciągu ostatnich dni i będę tak pokazywała codziennie coś, no oprócz tych poduszek, które tutaj widzicie, bo te poduszki również zrobiłam w tym roku jako dekorację świąteczną, a nie będę teraz wyciągać, bo wszystko zepsuję. Więc te poduszeczki też zrobiłam, ale widzieliście je już i na Instagramie, i teraz jako dekorację, także już nie trzeba się nad tym jakoś tam specjalnie rozwodzić. Ale nie widzieliście pani Mikołajowej, którą zrobiłam całkiem niedawno. Mam jeszcze do kompletu Mikołaja. Od kogo ja kupiłam ten zestaw? Nie zestaw, tylko schemat. Nie pamiętam, ale wpiszę w opisie, bo to było ze sklepu Etsy. To jest moja pani Mikołajowa. Jest na Murano Vintage, więc taki fajny ten hafcik jest taki troszeczkę w takim właśnie vintage stylu. I tak samo chciałabym zrobić Mikołaja do pary, no bo pani Mikołajowa bez pana Mikołaja, no to tak dziwnie i będzie samotna, a nie chciałabym, żeby była <laughs> samotna na święta, więc jeszcze trzeba dorobić Mikołaja. Mikołaja będę robiła na tym samym materiale, czyli też na Murano 32 CT Vintage i na tym ją zrobię. Mam nadzieję, że dobrze widać, chociaż ja w podglądzie widzę straszne przekłamania koloru, ale mam nadzieję, że nie będzie to tak źle wyglądało. No urocza jest pani Mikołajowa z ciastem. I ten hafcik sobie zostawiłam. Wczoraj również zaczęłam tą choinkę, ale powiem Wam szczerze, że do północy siedziałam przy nie tyle nagrywaniu, co czekałam, aż się zrenderuje i dopiero po północy wypuściłam filmik ten z 2 grudnia. I jakoś tak średnio mi się chciało też przerabiać tą choineczkę na XSD i zaczęłam z papieru. <laughs> I powiem Wam szczerze, że to był taki powrót do przeszłości, bo nie pamiętam, kiedy ja cokolwiek robiłam z papieru.
Jak się przestawiłam na sagę, ja jestem cyberdziecko jednak, i przestawiłam się na sagę i już od tamtego momentu właściwie nie haftuję z kartki. I tak naprawdę z tej kartki zrobiłam tylko tyle, czyli jest malutki zaczątek, ale widać mniej więcej. Jak to tam wygląda w podglądzie, to nie mam zielonego pojęcia. O. No, kolor jest troszeczkę przekłamany, ale mniej więcej widać, jak to wygląda. Ten zielony całkiem, całkiem dobrze się prezentuje. Więc zobaczymy, jak będzie dalej. Dzisiaj już sobie przerobiłam ten wzorek na sagę. Jednak te wzory, które są papierowe, one mają tak drobniutkie te krateczki 2 na 2 mm, że dla mnie są za małe, a szczególnie wieczorem, kiedy już się położyłam i chciałam jeszcze troszeczkę powyszywać. To już było dla mnie zbyt późno i oczy mnie bolały i wiecie, po całym dniu te oczy są zmęczone. No i musiałam sobie <laughs> przerobić, ale że z lenistwa mi się wcześniej nie chciało, no to tyle powyszywałam sobie z kartki. Powiem Wam szczerze, że to był taki miły powrót do tego, jak kiedyś się zaczynało i kiedyś się haftowało, bo nie było przecież aplikacji jako takich i korzystało się ze schematów z kartki i tak się jechało i przecież całe obrazy się tak haftowało. No ale jednak ta wygoda z sagą to jest coś... Ja jestem ogromną fanką sagi, w ogóle takiego programu, który ułatwia, można sobie przybliżyć te krateczki, można wyłączyć backstitch, który przeszkadza i czasami w tych malutkich kwadracikach ten backstitch jest tak narysowany, że nie wiadomo, jaki znaczek jest pod spodem. No i to jest taka wtedy gra zgaduj w zgadule, czyli który znaczek Ci bardziej pasuje, to sobie tam go wstawisz. No ale jest czasami ten schemat nie do końca, tak mi się wydaje, dobrze rozmieszczony, jeżeli chodzi o rozmiar tego schematu papierowego, a jednak te wszystkie programy dają taką fajną możliwość, że można sobie manewrować tym schematem i jest to ogromne ułatwienie. Także dzisiaj sobie jeszcze na niej troszeczkę posiedzę, ale powiem Wam jedną taką refleksję na temat tych małych schematów.
One są takie słodziaki, takie malutkie, takie fajne. Tak cię kuszą, bo to jest tylko parę krzyżyków. Patrzysz sobie, taki nieduży wzorek. Taki, <laughs> wiecie, na jedno posiedzenie. I cały czas daje się złapać na to, że ten jeden malutki wzorek to tak naprawdę później są 3-4 wieczory, bo to wcale nie jest tak, to nie jest wcale tak malutko, to nie jest wcale taki jeden malutki wzoreczek na jeden wieczór, 2 godzinki, pyk i gotowe. Ale zawsze jakoś tak dam się zrobić w konia temu urokliwemu małemu wzorkowi, który się okazuje później kilkoma dniami, bo nie mam tak za bardzo możliwości usiąść przez pół dnia i haftować tylko i wyłącznie, więc no, wychodzi kilka wieczorów, ale to zawsze są miłe wieczory. Więc choinka jest zaczęta, ważne, że start jest, może nieduży, ale ważne, że ten starcik ruszył. Także jak się ruszył, no to trzeba będzie skończyć. I zobaczymy, co dalej będzie. I powiem Wam szczerze, że całe szczęście, że te filmiki jakoś w grudniu nagrywam, bo mam jeden taki większy obraz, który chciałabym też wrócić do jego haftowania i zaraz Wam pokażę, co to jest, bo jakoś tak ciężko mi było się zebrać do wyszywania, bo te mniejsze prace jakoś tak mnie bardziej urzekły i bardziej mnie wciągnęły, a ten większy, bo jest na ramię, to nie mogę go tak za bardzo zabrać do łóżka, gdzieś tam musiałabym sobie z tym krosnem manewrować. No i stwierdziłam, że grudzień jest takim fajnym miesiącem, żeby móc skończyć. Zmieści się? O, idealnie się zmieściło, troszeczkę tylko poprzesuwam. I stwierdziłam, że grudzień teraz jest idealnym miesiącem na ten haft, no bo wiadomo, że w lecie jakoś tak mi się nie będzie chciało świątecznych obrazków i świątecznych zabawek wyszywać, a to jest Toy Shop od Merejki, czyli sklep z zabawkami. Będzie wyglądał dokładnie tak. I ja teoretycznie mam zrobioną tutaj połowę. Tu już jest początek tego bałwankowego kapelusza. Głowa Mikołaja, no to też jest taka, jeszcze tutaj trzeba brodę mu dorobić, ale tutaj już mamy pod tym znaczkiem open mamy zrobione, bo tutaj będzie właśnie ten open, czyli bez backstitcha, na razie same krzyżyki, mam mniej więcej w połowie. Nie wiem, ile to jest procent, bo nie patrzyłam. Tak naprawdę przez ostatni rok zawiesiłam, jeżeli chodzi o statystyki, więc te statystyki jakoś tak średnio prowadzę.
Nawet w sadze nie bardzo patrzyłam, jak to wygląda, ale to jakby nie ma dla mnie za wielkiego znaczenia na ten moment. Ważniejsza jest dla mnie przyjemność z wyszywania. Ten schemat i ten cały obrazek jest bardzo prosty. Tu są duże partie kolorów, czasami nawet troszeczkę mnie to nudziło, bo te połacie kolorów, tak jak widzicie, są całkiem spore. Układa się to w taką logiczną całość, że nie ma pikselozy, tylko to idzie takimi partiami kolorystycznymi, czy tak jak tutaj drzwi, no to mamy zielony, później jasny zielony, tutaj nawet w środku no to mamy ciemniejszy, później jaśniejszy, więc ten schemat nie jest trudny, on jest bardzo prosty, jeżeli się go robi, jest bardzo przyjemny też, ale jakoś tak dojechałam do połowy i zarzuciłam go, więc teraz mam motywację, żeby nad nim popracować i żeby Wam pokazać postępy. Później będziecie mnie z tego rozliczać, coś czuję. <laughs> Ale to będzie <laughs> dobry plan. I na dzisiaj z postępów hafciarskich to by było na tyle. Nie będę nagrywała dłuższych filmików, bo później mi zabraknie tych wszystkich moich finiszy i w trakcie będę musiała robić miliard startów, więc na ten moment sobie już zakończymy sprawę krzyżykową i przejdźmy teraz do tej części prezentowej, czyli otwieramy trzeci domek 3 grudnia. Momencik, momencik, tadam, tadam. Mamy trzeci. O, Dinky Dice. O, Matyldo, jak cukierek. Jakie kolorki. Oj, sorki. <laughs> Tak się zaaferowałam oglądaniem niteczki, że w ogóle straciłam poczucie miejsca, w którym niteczka powinna się znajdować, żebyście wy też mogli ją zobaczyć, jaka ona jest kolorowa. Wygląda jak cukierek, ale wiecie, co mi to przypomina? Halloweenowe kolory. Pomarańczowy, zielony, fioletowy, szary. Idealny na jakiś halloweenowy... Rzeczywiście, patrzcie, 187 Halloween. Ale jaja, widzicie? Moja Mikołajka rzeczywiście bardzo dobrze czytała moją wishlistę, bo ja uwielbiam Halloween i uwielbiam wszystkie wzory świąteczne, halloweenowe, to są moje ulubione wzory i schematy. Bardzo ładne, ale mi się podoba. Kurczę, trzeba będzie coś z tego wymyślić fajnego. Ciekawe, jak to się będzie przeplatało.
Ale numer. Pierwszy raz widzę taką niteczkę. Niesamowite. Ciekawe, jak ten kolor się będzie rozkładał. No nic. W każdym razie bardzo dziękuję. Bardzo nietypowa niteczka. Pierwszy raz taką widzę i jestem już... Przepraszam Was, zawiesiłam się, ale moja głowa już pracuje, co bym mogła z tego zrobić, albo jaki wzorek zaprojektować, żeby skorzystać z tej nitki i gdzie ją wykorzystać. Wiecie, czasami twórczy umysł potrafi przeskakiwać z momentu w inny moment bardzo szybko i gubić wątek. I czasami tak bywa właśnie i ze mną. W każdym razie bardzo, bardzo dziękuję mojej Mikołajce, bo no jak do tej pory jest trzeci prezencik i trafia idealnie w moje gusta. Albo moja Mikołajka bardzo dobrze mnie zna, albo bardzo dobrze czytała moją wishlistę, ale jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Bardzo dziękuję. No i mam nadzieję do zobaczenia jutro razem z postępami jakimiś. I mam nadzieję, że jutro też będziecie mi towarzyszyć w otwieraniu kalendarza z dnia czwartego. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia jutro.